Z przyjemnością informujemy, że oferta V T S została rozszerzona o opcję wysokosprawnych, przeciwprądowych wymienników heksagonalnych do odzysku ciepła wykonanych z wysokoudarowego polistyrenu, znanego również pod nazwą High Impact Polystyrene. Opcja dostępna jest dla central podwieszanych Ventus Compact. Wymienniki płytowe wykonane z tworzyw sztucznych cieszą się coraz większym zainteresowaniem czołowych producentów central wentylacyjnych, ponieważ umożliwiają dostosowanie właściwości tworzywa do potrzeb wykonanego z nich produktu. Tym samym umożliwiają kreowanie optymalnych cech użytkowych wymienników wykonanych z tworzywa, często przewyższających cechy wymienników aluminiowych. Dotyczy to w szczególności efektywności energetycznej, oporów przepływu, szczelności, odporności na korozję i wielu, wielu innych. Wymienniki wykonane z tworzyw sztucznych najczęściej stosowane są w niewielkich centralach rekuperacyjnych, chociaż możemy je spotkać w instalacjach o wydajności nawet powyżej dwudziestu tysięcy metrów sześciennych na godzinę. Czym jest High Impact Polystyrene? Jest to polistyren modyfikowany specjalnym kauczukiem, który znacząco zwiększa wytrzymałość mechaniczną oraz ułatwia termoformowanie płyt wymiennika. Płyty łączone są ze sobą metodą spawania ultradźwiękowego. Całość wklejona jest w sztywną obudowę z blachy ocynkowanej. Taka konstrukcja gwarantuje znacznie wyższą szczelność wymiennika w stosunku do wymiennika wykonanego z aluminium. Zastosowane tworzywo jest ekologiczne i podlega stuprocentowemu recyklingowi, a jego produkcja skutkuje znacznie mniejszą emisją C O dwa w stosunku do produkcji wymienników z aluminium. High Impact Polystyrene jest odporny na działanie wilgoci i rozcieńczonych kwasów. Brak jest też przeciwwskazań do bezpośredniego kontaktu z żywnością, co daje szerokie możliwości stosowania tego materiału. Efektywność odzysku ciepła wymiennika wykonanego z tworzywa sztucznego niczym nie ustępuje efektywności wymiennika aluminiowego. Zapewnia ona wysokie, dochodzące do dziewięćdziesięciu procent oszczędności ciepła przy wentylacji pomieszczeń. Biorąc pod uwagę dodatkowe zalety wymienników H I P S, takie jak wysoka szczelność, odporność na korozję oraz dopuszczenie do kontaktu z żywnością, centrale wyposażone w takie wymienniki znalazły zastosowanie nie tylko w typowych aplikacjach mieszkaniowych, biurowych i usługowych, ale również w systemach wentylacji pomieszczeń o podwyższonych wymaganiach sanitarnych i sporych zyskach wilgoci. Z powodzeniem mogą być stosowane w przemyśle spożywczym, w łaźniach, pomieszczeniach balneologii oraz myjniach.
Kolejnym atutem central wyposażonych w wymienniki wykonane z tworzywa jest ich niższa cena. W zależności od wielkości i konfiguracji centrale z takimi wymiennikami mogą być nawet o kilkanaście procent tańsze w stosunku do central z wymiennikami aluminiowymi. Trudno przecenić zalety wymienników wykonanych z tworzyw sztucznych. Wysoka sprawność temperaturowa w połączeniu z właściwościami antykorozyjnymi oraz niewielkim obciążeniem środowiska przy ich produkcji stanowi dobrą alternatywę w stosunku do wymienników wykonanych z aluminium.